Sprytniejsi, ale głupsi? Niektórzy na pewno. Chociaż badania pokazują coś ciekawszego, ale od początku. Deloitte znowu to zrobił. Użyli A I przy tworzeniu raportu za grubą kasę, tym razem takiego za ponad półtora miliona dolarów. Sama firma tłumaczy się, że tylko pod koniec i tylko żeby uzupełnić niektóre źródła. Ale sprawa trwa i tym razem również mogą zostać zmuszeni do zwrotu około połowy kwoty, tak jak kilka miesięcy temu, o czym mówiłem w swoich filmach. I to tłumaczenie może wynikać z obserwacji, które zauważono w niedawnym badaniu zdolności do oceny swojej pracy przez osoby korzystające z A I. Otóż uczestnicy rozwiązali prawniczy test z wykorzystaniem A I, a następnie mieli za zadanie ocenić, jak im poszło. Z badania wynika, że osoby korzystające z A I nie były w stanie dobrze oszacować swojego wyniku. Przeszacowywały go bardziej niż osoby, które rozwiązały test samodzielnie w innym badaniu. Jednak najciekawsza obserwacja to ta, w której osoby bardziej techniczne i biegłe w korzystaniu z A I przeszacowywały swoje wyniki jeszcze mocniej niż osoby mniej doświadczone. Czy im więcej korzystamy z A I, tym bardziej mu ufamy? Nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć wprost na to pytanie, ale mam nadzieję, że kolejne badania zespołu odpowiedzialnego za to omawiane dzisiaj pozwolą nam lepiej zrozumieć, czemu społeczeństwo tak mocno ufa algorytmom generującym tekst, mimo ogromu badań wskazujących na halucynacje i błędy. Chcesz wiedzieć więcej? Obserwuj mnie po wiedzę o A I.